Cześć, skąd jesteś, jak się nazywasz?
No cześć, nazywam się Ewelina Ortyl, jestem z Wrocławia, z Politechniki Wrocławskiej.
E, Jesteś na Mistrzostwach Polski Akademickich w kolarstwie. Widzimy, że już po, trochę widać po nogach to, że, że trasa była jaka? Była ciężka?
No muszę powiedzieć, że trasa jest dosyć ciężka, znaczy techniczna dosyć, także wymagająca. No na szczęście pogoda nam dopisuje jak na razie odpukać i nie ma deszczu, bo gdyby był deszcz, to myślę, że byłoby naprawdę ciężko. <laughs>
Deszcz był w ubiegłym roku? W ubiegłym roku startowałaś w tych zawodach?
Startowałam w ubiegłym roku i rzeczywiście wtedy mocno padało i wszystko było w błocie, jechaliśmy i rzeczywiście było niebezpiecznie.
A jak ci się podoba mostek, którego nie było podobno w ubiegłym roku, a w tym roku jest?
No mostek jest rzeczywiście odbudowany, jest przejezdny i jest naprawdę śliczny. <laughs> Także mostek jest okej. <laughs>
Jak oceniasz swój występ? Zadowolona jesteś z tego, jak pojechałaś?
No, jestem zadowolona. Myślę, że to takie przetarcie przed jutrzejszymi, jutrzejszymi zawodami. Jutro naprawdę będzie mocne ściganie.
No to tak.
<laughs> Bo, bo z tego co wiem, to konkurencja jest naprawdę mocna.
No to życzymy dobrego ścigania i dobrej zabawy. Dzięki.
<laughs> Nie, dziękuję. <laughs>